No dobra, to teraz już mniej więcej jest zakomponowane. Myślę, że jest całkiem nieźle, dlatego że jeszcze dojdzie nam tu materiał, który nam bardzo pomoże z kompozycją. No, zadanie. Proszę się zastanowić i odpowiedzieć sobie w jakiś... No, odpowiedzieć sobie, no nie mnie, przecież ja nie słyszę Państwa. <laughs> Czy to jest kompozycja otwarta, czy kompozycja zamknięta? No dobra, a jeszcze stolik by trzeba było zaznaczyć. Stolik jakoś tak widzimy w perspektywie. O perspektywie będzie kolejny wykład. <laughs> No dobra, teraz coś, o co mi też bardzo tu chodzi, żeby powiedzieć i pokazać. Jak działa to narzędzie. Więc węglem, zresztą każdym narzędziem rysunkowym są co najmniej dwa, ale dwa podstawowe sposoby rysowania. Jeden to jest taki rysunek, gdzie jest widoczna kreska rysującego. Na przykład mamy tu czarny materiał, który będę chciał cały zacieniować. I jedna metoda, że go cieniujemy, a może spróbuję tego bardziej miękkiego węgla. O, cieniujemy ten materiał kreską i ta kreska jest widoczna. Ważne jest, żeby też cieniować po formie, nie przeciw formie. Jeśli materiał jest w tą stronę, to nie cieniować go w tę stronę, tylko właśnie tak, jak ten materiał jest ułożony, czyli raczej w tę stronę. No i o, telefon do mnie dzwoni. Czyli na przykład twarz, jeśli cieniujemy twarz, to nie robimy cieni przeciwko formie, czyli mam nadzieję, że się nie pomazałem, w tą stronę, tylko tak jak się forma twarzy układa, czyli o tak cieniujemy. No i to powinno wejść już w odruch przy cieniowaniu wszelkich przedmiotów czy ludzi. Zawsze trzeba właśnie tak to robić, jak powiedziałem. No dobra, no to mamy tu taki materiał. Widać, że tu jest bardzo ciemne, więc możemy śmiało to pocieniować. Cieniujemy. Tu jeszcze widzę, że jest jeszcze Cień w tej draperii. No i teraz powiem o tej drugiej metodzie, czyli właśnie jest to metoda rozcierania. Węgiel jest miękki, a więc możemy śmiało jakąś szmatką czy ręką właśnie cieniować to tło. O, tu jest bardzo taki błyszczący materiał, więc będzie to ciekawe, jeśli się uda to dobrze pocieniować, bo będą te błyski widoczne i to jest bardzo efektowne. Tak. Dobrze, teraz jeszcze chciałem powiedzieć o tym, że bardzo istotną sprawą we wszelkich działaniach plastycznych, czy w realistycznym rysunku, czy malarstwie, czy w abstrakcyjnym, jest pokazanie pewnej głębi i przestrzenności, ponieważ wszelkie te prace plastyczne są pewnego rodzaju oszustwem, gdyż kartka jest płaska, natomiast naszym zadaniem jest stworzyć wrażenie głębi i przestrzeni. Do tego właśnie służy światłocień. I może jednak spróbuję tym swoim ulubionym narzędziem. Światłocień właśnie można, a nawet trzeba. A tu zrobimy, no dobrze, w tę stronę w takim razie. Ten światłocień różni nas od, albo w tą stronę, różni nas od sztuki wszelkiej innej światowej, gdyż właśnie sztuka europejska, właśnie w Europie został odkryty światłocień. I druga rzecz jest, która też nam pozwala stworzyć głębię, to jest perspektywa. Obie metody zostały wymyślone w Europie i tym sztuka europejska różni się od reszty świata, że my właśnie odkryliśmy i stosujemy właśnie perspektywę i światłocień. Dobra, tu już mamy ciemne. Aha, tu też jeszcze będzie ciemne. No dobrze, żeby to przyspieszyć nieco, spróbuję tym węglem. Tak, tam jest ciemne.
Tak, to jest miękkie narzędzie, o wiele lepiej się tym jednak pracuje. W tym przypadku, kiedy właśnie chcę szybko coś zrobić, to miękkim narzędziem się robi dużo lepiej. Oczywiście siła nacisku węgla na papier powoduje odpowiednią głębię tej czerni. I tu jeszcze jest taki ciemny fragment. Tam są różne jaśniejsze rzeczy, to tylko można lekko to zaznaczyć. O, proszę bardzo, jak błyskawicznie węgiel pokrywa powierzchnię. Natomiast tu już zaczynają się szarości, nie tylko czerń. Tą czerń jeszcze potem będzie można pogłębić. Tu jakieś fałdy tego materiału. Tak, no i tu z tymi błyskami, tu robiłem to tym narzędziem. Chyba tym, no ale nie ma to teraz już znaczenia. Aha, o wiele lepiej jest pracować przy sztaludze. Dlaczego? A nie na przykład przy stoliku. Dlatego, że można w każdej chwili odejść i spojrzeć na swoją pracę z pewnej odległości. Co nam daje ten dystans? Daje nam szersze spojrzenie i świeższe spojrzenie. Dobra. No i tu mamy kolejne fałdy, które nam właśnie uratują tu kompozycję. Uratują nam kompozycję. Zaraz, tu jest taka ciemniejsza, tak, ona nam tu dochodzi aż do tego naczynka, a naczynko jest z tej strony ma cień. Tak. Aha. Dobrze, zobaczę z daleka. Okej. Tu trzeba jeszcze coś poprawić.
No dobrze, mniej więcej wydaje mi się, że chyba wyjaśniłem kilka kwestii, a właściwie tylko wspomniałem, zaznaczyłem o pewnych sprawach właśnie związanych z kompozycją, z warsztatem, czyli z różnymi narzędziami oraz właśnie mniej więcej zademonstrowałem, jak się pracuje węglem. Proszę zobaczyć, jak szybko trwa wykonanie pracy węglem, zwłaszcza takim miękkim. Oczywiście nie chodzi mi tu o to, żeby zrobić jakiś super fajny rysunek, tylko żeby mniej więcej zademonstrować to, na co chciałem zwrócić dzisiaj uwagę. Dziękuję uprzejmie. Do następnego spotkania.